Jak co roku jesteśmy na targach pracy A G H, gdzie prezentujemy naszą grę stażową, którą stworzyli nasi zeszłoroczni stażyści. Jak możecie zobaczyć, zainteresowanie grą jest całkiem spore. Osoby, które do nas przychodzą, zadają dużo pytań, są do wygrania atrakcyjne nagrody za najlepsze wyniki. Także zobaczcie sami, jak to wygląda.
Mam przyjemność uczestniczyć w targach pracy już po raz trzeci tutaj z naszą firmą w roli wystawcy i jak co roku zainteresowanie naszym stoiskiem jest naprawdę ogromne. Wydaje mi się, że w tym roku nawet jeszcze większe niż w poprzednich latach. Można sobie tutaj u nas zagrać w grę, porozmawiać i przede wszystkim dobrze się bawić.
Gra cieszy się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem. Nieskromnie mogę powiedzieć, że mamy jedno z lepszych stoisk, robi duże wrażenie.
Fajnie się grało, bardzo przyjemna gierka. Na pewno za rok przyjdę zobaczyć, co znowu stażyści wykombinują.
Rekrutacje na staż właśnie ruszyły. W tym roku mamy otwarte cztery profile stażowe. Poszukujemy C plus plus Game Developera, Q A Inżyniera, Java Developera i Frontend Developera. Zapraszamy.